Hej, wam tu owsikuss, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rusta! Jest to druga część drugiego wipe'a na moim serwerze. IP i nazwa w opisie. Właśnie zwipe'ował dzisiaj o 14, więc zapraszam do grania. Jeśli jeszcze nie widzieliście pierwszej części, obczajcie ją w prawym górnym rogu. Zbliżamy się do 4000 widzów i zbliża się koniec roku, więc fajnie by było połączyć te dwie rzeczy i dobić do 4000 subów do końca roku, więc jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dajcie suba i przy okazji łapkę w górę. Zapraszam was też na mojego Twitcha, twitch.tv/zenonkefir, streamuję tam codziennie od 17. W ostatnim odcinku musieliśmy męczyć się z naszymi sąsiadami, na szczęście sami się poddali i oddali nam bazę. Nice. Pomimo tego, że pozbyliśmy się jednych sąsiadów, to zostali drudzy. Tak się składa, że rzucili właśnie dropy, więc spróbowałem im przeszkodzić w ich zbieraniu. Sobie jaja chyba robicie. Nie wierzę. No i koleś dostaje 4 razy i żyje. Nie wierzę. Niestety tej akcji nie nagrałem w całości. Poszedłem na water treatment pozbierać trochę komponentów, ale gdy tam byłem, spotkałem dwóch typów z petkami. Nie nagrało się to, jak pozbyłem się jednego z nich, ale drugi próbował walczyć. Pojebany.
Dobra. Dam.
Uuu, 300 scrap, uuu, pełno komponentów. Przykro mi bardzo, oni są z tej bazy na plaży. Ale przynieśli nam workbencha trójkę. Typ, którego zabiliśmy, był naszym sąsiadem i chyba nie spodobało mu się to, że zabraliśmy cały jego lód.
Całe ich bazy. Zamknij pierwsze drzwi, bo mnie będzie zbierał.
No i co teraz będziesz kampił mnie? On tak mówił chyba wczoraj czy kiedyś, że no co, będziesz mnie kampił teraz? To tylko kampić umiesz?
Zebrałeś coś z ziemi, czy nie?
Tak, wszystko. Znaczy nie wiem, co miałeś nawet.
O. Nie.
Dostał łeb, ciało. 3 razy dostał. Loma będzie uciekał. Dostał jeszcze raz. Leży, leży. Ty daleko się zrespiłeś?
Ja bok zaraz.
Aha. On teraz będzie pikował z tej bazy zaraz.
Jeden.
Zebrany. Joink. Straciłem dzisiaj 2 semiki, do jednego odzyskaliśmy.
<laughs>
Nasz kumpel i mój wspierający Al Capone również nie lubił naszych sąsiadów. Chciał ich zrajdować, a my postanowiliśmy mu pomóc.
O, sadzi go już.
Idziemy mu pomóc?
Nie, ja się muszę odłożyć gdzieś.
Co tam już nic nie ma? Czy drzwi są?
Ja mogę trójkę... A nie, nie skrawcę, bo nie mam metalu. No. Ja mam jakieś ale jakie to są drzwi? Garażówki czy zwykłe? Ja muszę zobaczyć, ile ja saczeli w bazie mam. To my, to my, to my! Nie szczeluj! Mam dwa binkany i saczela.
120. On nic nie gada, bo ja go nie słyszę.
On pisze do mnie na Steamie.
Aha.
Dalej?
Już mi wszyscy mówią, że to jest
Nic nie brałem jeszcze, nie?
Bieda raj.
On odblokowany jest. On był odblokowany. <laughs> Ale okej. Pilnować ci do tego, czy co? A, no dobra. Spoko, dzięki. Dobra, Capone już tu nie wraca.
Zero.
Capone już tu nie wraca. Zostawił nam trochę lutu.
Aha.
No i dobra. Dzisiaj możesz tu przyjść i nam pomóc lutować.
No ja się wracam właśnie. Wracam. To aż tyle było, że trzeba.
No, ja nie zmieszczę. Próbowaliśmy zrobić małego oil riga, ale ktoś zaczął robić go przed nami i zajął dość dobrą pozycję, żeby się obronić. Bolt. Dostał raz.
Ja dostałem heada.
O, czekaj. Dam radę cię tu zmedować? Dostałeś? Popłynęliśmy więc na dużego, ale cienku, kurwa. Ale Czenku i Sieja zginęli od botów, a gdy ja pilnowałem ich ciał, podpłynął Kałach i mnie zabił. Kałach przypłynął, super.
Serio? Aha, okej.
Tak. Capone. Płyńcie tam, dacie radę.
Bo my golasy.
A, no to super.
This was very popular several years ago, and yet in the 70s, and yet it's still very good to listen to.
Ktoś na koniu jedzie przy naszej starej bazie. Maciucha.
Like that.
Gabe.
<laughs>
Czekaj, gdzieś musi...
Miał coś ciekawego, czy gówno set?
<clears throat> Nie widzę żadnego pistoletu, miał 66 ammo.
Za tobą. O, w lewo. Prosto, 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 prosto.
Aż tu wypadł.
<laughs>
Ja tam bandaże, mięso jakieś.
Gość idzie w stronę naszej bazy. Naked z pochodnią. Po co się tu kręcisz? Chcesz zginąć?
On śpiewa barkę.
Co to ta barka, bo nie wiem.
No taka piosenka religijna. Panie, to ty na mnie spojrzałeś?
Aha. A, to!
Nie? Poszliśmy w głąb mapy spróbować znaleźć kogoś do postrzelania się.
Leży.
Nice. Jeszcze ktoś tu tupie? Łuk. Leży.
Zrobiłeś nawet dwa razy z tego, z drużyny.
Owsikuss, owsikuss, no.
Jakiś over.
Nakedów bejtujemy, no kurwa.
Mnie to nie obchodzi, chłopie.
Ty weź ulecz.
Mówiłem ci, a ty mnie nie słuchasz nawet.
Już wam tych doorcamperów zabiliśmy. Idziemy? Jakiś over. Over.
Over i Gabe. Oni na górze ściany mają źle postawione, wiesz tym, nie?
<laughs> Nie mów, nie mów. <laughs>
W łódce.
Dostał. Ja nie wiem, jakim cudem przeżył. Musiał mieć full HP. On shotguna ma.
Leży.
Chyba. Miał shotguna?
Tak. Waterpipe'a. Duża helka, którą postawiliśmy na dachu, wybuchła i ściągnęła do naszej bazy kilku ciekawskich podróżników.
Ty ludzka spierdolona. Naprawdę próbowali zrobić coś, cokolwiek, ale trochę im nie wyszło.
Look at your reflection in my shine. Fine. Look at your reflection in my shine. Look at your reflection in my shine. Fine. Look at your reflection in my shine. Look at your
A witam bardzo serdecznie.
No siema.
Look at your reflection in my shine. Fine. Look at your reflection in my shine. Look at your reflection in my shine. Fine. Look at your reflection in my shine. Look at your reflection in my shine. Fine. Look at your reflection in my shine. Look at your reflection in my shine. Fine. Look at your reflection in my shine.
To byli ci sami goście, z którymi walczyłem dzień wcześniej przy Sewer Branchu, więc miło było się na nich zemścić.